Big, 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 big box.
Miny są tutaj. I nie pluj. Pluj. Chyba ktoś się bije z tą sforą. Mamy tutaj zamontowany noktowizor. Nie.
No, środki medyczne przecież masz za darmo.
Mhm. Tak, tak. Kto z kim?
To z kim i dlaczego?
Au!
Padłeś pod ogień. Czekaj, on za potrzebą poszedł. Oby. Daj no.
Dlaczego? To macie z powinności. Obok niego jest jakiś trupos. Sierżant!
No. Sierżant torpeda. Nie, chorąży to był.
Chorąży torpeda, kapitan bomba, witajcie.
A chorąży torpeda to był gej.
A chyba tak. Nie wiem.
Było w odcinku.
Mhm. Uj, późno zaczyna się robić.
Idź do tego zadania pobocznego najpierw.
Hmm? Chwila, ktoś tu zdycha mi w krzakach.
Nie, zabiję go.
To był bandyta, jakbyś chciał wiedzieć.
Bandyta też człowiek.
Nie, bandyta to bandyta.
Pod człowiek?
No dobra. Trzeba będzie pójść na stację Janów i się przespać. Co, kolejna duszeczka potrzebująca pomocy?
Podłóż broń.
Rozwalimy go. Ej, to ten, co nam uciekał.
Nie.
No weź, bo mnie coś paluch już nie chce słuchać.
Nie. On jest dobry.
No chociaż dźgnąłem. <laughs>
On cię odda i będziesz musiał zabić.
E? Nawet nie zdąży jęknąć. Mam ponad raz, dwa, trzy, cztery bronie, pięć broni, które mogę go rozwalić, a ty mi tego <laughs> co odbierasz.
A liczyłeś granaty?
A właśnie, 7, bo jeszcze mam granatnik i granaty.
Granatnik to liczy się do broni jeden.
Dobra, jednak go zabijam. A może mieć fajną rzecz.
Ale go <laughs> skrwawiło.
Ja miał dwa granaty. Dobra. Jak coś, my się nie widzieliśmy.
No. Idę to zjeść chyba. A jak coś zjem, to będę gadał więcej.
Tak.
Ciekawe, od czegoś innego się gadało więcej.
Chyba nie wiem.
O, jak mi się pierdoli.
Dobrze, że mają tylne wejście.
Każdy ma tylne wejście. Każdy człowiek ma tylne wejście. Jeżeli wiesz, o co mi chodzi?
Ty pedale.
Co nowego? Co cię tu sprowadza?
To nie było pedalskie. Gejowskie.
Do zobaczenia innym razem.
No właśnie.
Nie o to mi chodziło, o czym ty myślałeś. Nie o to mi chodziło, o czym ty myślałeś.
Mhm.
Ja tylko myślałem o tym, o czym ty myślałeś. Chociaż nie wiem, o czym ty myślałeś.
Skończ.
Zacząłem filozofować i dobrze mi to wychodzi.
Poprawka źle.
No co miałem nawijać, to nawijam.
Mhm.
DJ Master.
A, no gówno master.
Do zobaczenia. Siema.
Mamy tyle dwa fajne artefakty, a więc na chwilkę możemy zrobić kurs do Janowa.
No, wyduś to z siebie. Kolego, trochę przybladłeś. Może zastrzyk albo dwa?
Artefakty to możesz sprzedać, to są dobre.
<laughs> Zastrzyk albo dwa.
Lubię to?
<laughs> Nie no kurde,
Najbardziej bolesne?
Następny. Uważaj na siebie.
fajny
Wiesz jak to boli?
fajny tekst ma...
Słucham cię.
Jak to tam?
Chodź, nie
Dragunov.
A, nie mogę sobie zdjąć.
rozgość się.
<laughs>
Trzymaj się.
Dragunov?
Mhm. Jak to tam? Kurde. No, że tak to...
To ty się zacina.
Ach, kurde, tak mi wyleciało przez ciebie.
Dobra, wróci. Wyleciało, to wróci.
Mhm.
To jest jak bumerang. Myślisz sobie jak bumerang.
Mhm.
Tak.
Ach, chimera.
Aha. Dobra, jakieś bagienne pijawki później trzeba będzie.
O, to będzie mocne.
Co ty, z tą strzelbą będzie łatwizna.
No dobra, ja nie miałem tej strzelby. W ogóle nie miałem tej strzelby. Czemu ja nie miałem tej strzelby? Czemu ja w ogóle w tej grze nie miałem tej strzelby?
Bo jesteś ciotą.
I kto to? Jak jeszcze zacznę wyzywać i to mądrze, to aż się głowa... Z uszy spuchną.
Aloha.
I jak to wyzywać mądrze?
Właśnie ty nie umiesz.
O, jest, do tego, do strzelby.
Połowa ludzi w naszej miejscowości umie wyzywać mądrze.
Fajnie, a druga połowa nie. No dobra.
Druga połowa jest... No dobra.
No to idziemy do Skadowska. To bezpieczny obszar, na serio!
Nawet jest...
Ej! Ej, chyba się szykuje jakaś większa ustawka. A mi już nie chcieli przytrzymać drzwi.
Nie będę komentował tego, co powiedziałeś, bo czas przerwy.
Uuu, ale pusto.
Dzień dobry.
Gdzie jest sułtan?
Nie?
Gdzie jest sułtan?
Tutaj śpi.
Powodzenia.
Ja ten mikrofon musi być blisko mnie.
Dobra.
Ile chcę, ile daję? No znajdziemy lepszego kupca, panie. Znajdziemy lepszego kupca. I co, nie da ci kasy?
Nie, nie.
Komu sprzedasz serce?
No to jednak wezmę za to 7000. Jak to tam? No wiesz, do tych naukowców. Poza tym będę mógł kupić od nich różne fajne rzeczy.
Naukowcy ci kupią?
Tak, naukowcy kupią to. Za 7000 czy 17, nie wiem.
No to się zdecyduj, bo jest różnica.
<clears throat>
O Jezu.
Zawsze głodny, nie na żarty. Ech, tak.
Co robisz nie na żarty?
No to idziemy najpierw do naukowców, później zrobimy tą fajną misję z kontrolerem.
W tej lokacji?
Znaczy będzie specjalna misja z tym kontrolerem. A, jeszcze muszę się wrócić na chwilę na Janów i zobaczyć, czy nie mają przez przypadek granatów do mojego granatnika na sprzedaż.
Pewnie będą. Cholernie będą.
No trudno, potrzebuję jednego.
Dużo ci daje jeden granat.
Mhm.
Nie ma.
Why?
Bo nie dajesz im kasy.
No dobra, to teraz hop siup do naukowców.
Hop, siup, stara lala.
No dobra. A to co? Walker 55. Co to za cud techniki? Jakiś mały. Jakieś gówno. Wolę. Prawdziwe.
Też mały, ale jak na pistolet to nie taki mały strasznie.
Jak na pistolet, to to jest przenośne działo.
Armata. Dobra.
Mhm. A my tutaj mamy pod lufą armatę.
Jeden chuj.
Do której oczywiście brak kul.
Tak. To jest przecież karabin do paintballa.
<clears throat> A, na kulki.
To a propos tego, co powiedziałeś.
<laughs> Na jarmarku <laughs> kupiłem.
Z jednej lufy strzela tymi nabojami, a z drugiej kulkami. Z farbą.
Mhm. Dobra.
Nie dojdziesz.
Doj!
Ojej, FPS-y wypadły. O nie, 12 było.
Daj sobie siana i odłóż pracę.
Deszcz, please. <laughs> Nie, tylko nie deszcz.
Mamy tylko 64 KB RAM. Megabajt.
Hej.
Do tego musisz mieć narzędzie. Chyba.
Mhm. Na razie nie może mi wykonać dalej. Ale dobra. Dobra. 7. I popatrz. Teraz on ma handel. Można kupić u niego spokojnie detektor Wallace.
Już masz.
No ale nie, potrzebuję trzech.
O, to ma... Ale masz jeden swój, jeden niepotrzebny, czy jeszcze dwa musisz mieć.
Hmm? Nie. Ten swój też oddam na chwilę.
Gdzie zdobędziesz?
E?
Gdzie zdobędziesz?
Trzymaj się.
Nic, bo po kilku dniach, czy tak naprawdę po dwóch coś takiego dadzą mi detektor z farm, który jest 10 razy lepszy.
Czego chcesz?
Pokręcony nie lepszy.
Hmm? Jak nie umiałeś z niego nic odczytać. No dobra. Czy teraz można iść na te... No, można iść na kontrolera.
No. Ja to wykonywałem w nocy. Było epicko.
Ale to wykonam w dzień i będzie też epicko.
A to do podziemi się skończy tutaj? A.
No to jest ta lokacja, co ja myślę. Chyba nie.
Szef jest tam. Pogadaj z nim.
Tak, dobrze, ta lokacja. Do podziemi się schodzi.
E?
Przyda.
To nie są podziemia.
A, dobra, to później.
Czy ty w ogóle miałeś tą misję?
Nie, dobra, już wiem.
No, ciężka jest to.
Kontroler. Dobra, nie będę spoilerował.
I tak każdy chyba wie, że tutaj nie będzie kontrola.
No i będziesz musiał zabić wszystkich.
Nie będę musiał zabić wszystkich.
Chyba stracę kontrolę nad umysłem.
No tak, jak się zabije kontrolera, znowu ją odzyskają.
Ja ich zabiję.
Hmm?
Ja ich chyba zabiję.
Aha, to nie dostaniesz nagrody.
Może nie to może.
Znaczy premii.
A.
A wiesz, ten za... ich szef za ocalenie mu życia i tym podobne da ci chyba detektor Wallace nawet.
Idź, to cię zasłania wejście.
A jak go zabijesz, to on też będzie miał też detektor Wallace.
Co za różnica?
Nie wiem. Poza tym jeszcze chyba da ci trochę kasy. <clears throat> Tak, będzie ciężko. Tutaj trzeba...
Tu leci na ciebie coś szara masa.
Szare gówno takie.
Chciałem to ładnie określić, a też może być. Co to masz za termowizję?
Yeah.
Co to masz za tryb widzenia?
No, po prostu silne oddziaływanie psioniczne jest.
Aha, tak. Czyżbyś antidotum znalazł?
Chyba tak.
Anti-anti?
Już tylko to.
Wziąłeś czy nie wziąłeś?
Nie, jeszcze nie.